Wygląda jak zabawa na 3 minutki. I następna gra. Okej. Działa? Chyba działa. Czy taki był cel, czy nie za bardzo? W sumie chyba tak, a niechcący wyszło. Płytki, no albo płytki naciskowe, albo płytki, które są bezpieczne. Skurwysyństwo. Teraz już wiem, że w Media Expert. Czy szaszki? Nie, nie, bez szaszków. Way to go, you are doing well. No nie ma checkpointów póki co. No spoko. Dobra, i save'ik. Czemu mi się coś... Nie no, schodzę coraz niżej. Tu wyżej, tu niżej, więc będę musiał zeskoczyć, żeby tam doskoczyć. Rzucę kurczaki. A, kurczaki jako ten. Szkoda, kurwa, że tą wiadomość przeczytałem. Ale no nic, no co.
Zdjęcie rowa bym kupił.
Znaczy, ja tak właśnie niekoniecznie myślę, że wszystkim kierują pieniądze. Przynajmniej, co to kurwa jest?
Siema Gutek, a mówiłem ci, jak chciałem kupić kota Senegala, ale nie było, więc kupiłem sobie Senegalczyka.
Cześć. Wyłączam donaty, panowie, póki się nie uspokoicie, bo nie da się, no nie da się, no. Nie reagujecie na mój... Teraz. Zaraz wyłączę. Skąd klikam? Z Wrocławia, a ty... Kurwa! O. Nie chcę już komentować, naprawdę.
Siema Mamon, jaki wózek polecasz dla początkujących 60 P poglat?
<laughs> Nie, nie, Jezus Mariko. Nie pisz tak, proszę.
Nudna gra? Jest. Song Request?
Kurwa, panowie, ja zaraz będę miał...
Jest. Bannable rzeczy w donatach? Są. Groźba banem? Jest. Patośroda?
Panowie,
Jest. Matura i wykształcenie średnie?
zaraz przez was będę miał kosę ze wszystkimi tymi nawet, których nie znam.
Nie ma.
Zakładam wilcze gacie, wielka dupa, wielkie cyce, bardzo lubię wielkie.
Chyba. Nawet jakbym chciał, to by się to nie udało. Ale to wyglądało, jakbym miał 45 tysięcy godzin w tej gierce już.
Udało się jakimś cudem. W życiu piękne są tylko... Kurwa mać, no. Ile? O, aj. Dziękuję, śmieciu jebany. Stamtąd przyszedłem, co ty? Jest platforma po lewej. Też mi się wydaje, że to co jest przyciemnione. Chociaż nie, bo ja tam byłem i tam się nic nie dzieje. Spacja plus G. Też mi się wydaje, że to będzie taki slajd. Teraz spróbujmy. Kurwa, G to jest śmierć w powietrzu! Bym doskoczył. Chuju ty. Jezus Maria, G to jest zabicie się w powietrzu i restart. Nie no. Tak właśnie jest. Już go namierza? Nie, no nie zbanuję go.
Scholowy na dzisiejszy tweet. Weź wypierdol ten keyboard z pokoju, wstaw basen, nalej wody, wrzuć kulki i lecimy.
Nie.
Grasz kurwa w gry na Twitchu i siedzisz normalnie na fotelu w słuchawkach i się dziwisz, że bany.
Ale spokój. No i kontynuując wywód. Był piłkarz Tottenhamu, odpalił sobie streama na Twitchu i grał tam w Fortnite'a. I ściągnął podkoszulkę, bo nie wiem, czy mu się coś tam udało w geście radości, no nieważne, i dostał za to bana. Natomiast jeżeli jesteś powiedzmy w miejscu, gdzie jest to uwarunkowane, czyli na przykład na plaży i ściągasz koszulkę, to gituwa. No, także jak sobie postawisz basen pośrodku pokoju, pompowany i ściągniesz pod koszulkę i w staniku <laughs> lecisz, to gituwa, także logika działa, regulamin jest przestrzegany, oczywiście, że jest, bo jesteś w basenie, więc musisz być w stroju kąpielowym, no jak przecież nie wejdziesz w ubrania, gościu, zastanów się. No i chuj. O, tylko komentarz. I bardzo dobrze, że dostał bana, bo tych szachów już się nie dało oglądać. Mam nadzieję, że jak dostanie kolejnego, to skłoni go to do powrotu do jakichś fajniejszych gierek typu My Summer Car. O, takie widzicie fajne gierki. Będzie powrót. Czwarty raz najlepiej w to samo <laughs> przyjebać dla sportu. Wtedy będzie ciekawie.
Myślę, że warto podać zwycięski skład Kaiserslautern z meczu z Bayernem w sezonie 97/98, Renke Kadlec H. Koch 31, Christoph Kuka Marshall Ratinho 75, Reich Roos Schenberg Schäfer Sforza M. Wagner.
Quest teraz. Cały czas leciał.
Dobrze cię widzieć znowu, Gutolt. Nie myśleliście jako streamerzy najbardziej uciskany zawód świata o założeniu związków zawodowych?
O.
A nie zapomniałem. Wasz pracodawca jest znany z niezbyt pozytywnego nastawienia do związków KEKW.
Jezus Maria, panowie. Teraz powinno rozjebać go. Jane. Sekundę, to poleci tu, bo to jest... <laughs> No nie wiem, no. To za wcześnie zaczyna lecieć. W tym miejscu nie jestem w stanie zdodżować tego, kur... Oj, na to powinienem skoczyć. Kiedy przerwa na siku. Po tym podejściu kończę i będą skrzynki. Także luzik. Nie. Dobra, zaryzykujemy z drabiną chyba. Chociaż nie. Za daleko jesteśmy. Nie ma co wastować progresu. Bo możemy skończyć przy tej próbie, jak dobrze pójdzie. Więc trzeba tryhardowało się. Teraz. I popalona. No nie da się. Na głowę jak mi kurczak spadnie, to HP zabiera. Dobra, tutaj jest koniec, widzowie. Tu beczki lecą, których nie wszystkie się da zdodżować. Proszę, proszę, proszę. Koniec. O! O! Kurwa. Na starcie gry. Dobra, jutro to skończymy. Nie wiem.
El Pepe. El Pepe.